Bo to wiecie Państwo, więzienia się pootwierały, więźniowie polityczni, którzy się nie zgadzają na draństwo, łotrostwo, na przestępstwa wobec nas. Wysoka wieża w Nantes, głębokie lochy w Nantes, tam młody więzień śpi, zapomniał o nim świat, w więzieniu w mieście w Nantes. Przyjaciół nie ma już, kamraci poszli precz. Ach, któż mu poda pić, któż mu przyniesie jeść? W więzieniu w mieście w Nantes. W więzieniu w mieście w Nantes, tam strażnik córkę ma, dziewczynę przejął żal, ach, biją dzwony w Nantes, że młody umrzeć ma. Dziewczyna wzięła chleb, chleb wzięła oraz nóż, do więźnia biegnie choć, choć biją dzwony w Nantes, że więźnia czeka kat. Noc wkoło głucha noc, już ucichł dzwonów głos. Z wysokiej wieży w Nantes w Loary skoczył toń. Dziewczyny strzegł go wzrok. Z wysokiej wieży w Nantes, z więzienia w mieście w Nantes, radośnie bije dzwon, niech żyją więźniowie w Nantes. Niech żyje wolność w Nantes. Niech żyją dziewczyny w Nantes.